Biorę już młot i ruszam na robotę. Załatwiłem taki tynk, że odpadnie w mig. W garażu browar się już schłodził, więc wypiję go. I wieczorem tynkowania nie spier...
Siemanko. Mamy dzisiaj 27 luty. Ładna pogoda, słonecznie. Akurat zaszło słońce, ale ogólnie dzisiaj słonecznie jest. Ciepło w miarę. 5 stopni w cieniu, na słońcu będzie z 15. No a ja domek będę działał trochę, bo po zimie wyszło co nieco. O. Mianowicie wilgoć na niektórych deskach się pojawiła. Bo nie wyschły do końca. Tam co któraś deska. Wyszedł grzyb i trzeba to Znaczy już to sobie obczyściłem octem. Denaturatem teraz tylko muszę zagruntować i przemalować. No i sobie poustawiałem takie pochłaniacze wilgoci jakby. To jest takie torbole. Taki szwedzki jakiś tam wynalazek. Ale działa to. Pochłania wilgoć. Takie tam się wkłady kupuje jakieś chemiczne i to wodę zasysa. Tu jak widać trochę wody nabrało, to niedawno wstawiłem. Tu coś też zaczyna pomału. Czyli jest sucho. Teraz już. Nic już się tutaj nie dzieje specjalnie. O, drzwi są dobre. Nic się tu nie dzieje z nimi, bo niektórzy się zastanawiali, że po zimie coś się będzie działo. To już wam mówię, że nic się nie dzieje. W ogóle z domkiem się nic nie dzieje. Tu jedynie będę musiał pomiędzy dać akryl
A jak?
albo silikon, bo jak woda pada od boku, jak woda pada, bo jak deszcz pada od boku, to wpada tam, a ja deski miałem tak mniej więcej do połowy na styk, pamiętacie? I tam woda mi się przedostaje do środka. Tutaj tak samo z tej strony. No we wszystkich kantach w sumie. Także będzie akrylowania trochę. O, zaraz pokażę wam. <clears throat> O, tu burdel. Tu pozaciekało trochę. O, no to temu nic nie będzie, bo to wyschnie. <clears throat> Jedynie mówię, muszę tylko tam poakrylować. No. O, będę to gruntował najpierw. Tym samym gruntem, o. Cuprinol gruntolia. To co domek gruntowałem. Ładnie to wszystko wygląda. Także nic się nie dzieje. Nigdzie woda nie zacieka. No jedynie tutaj w tych rogach wszędzie, ale to jest od tego. Tu z przodu nie.
Też, ale mniej trochę. Tu jednak o jednej strony wali. Ale tam zacieka. Także muszę to zrobić. Może nie dzisiaj, ale na wiosnę. Na razie zaraz będę gruntował. No dobra. To jadziem. Tego nie będę zdejmował. Co to będzie później przyczepiał? Dużo roboty. Już tu jest taśma. Nie, zdejmę jednak, kurde. Nie będę malował po taśmie. <coughs> Bez jaj. To za gówno jest. To jest ta dwustronna. Dobra, potem się pomaluję. Chuj tam.
Panie, tak się nie robi!
Tego nie będę zdejmował. Dobra, to też przykleję. Klej złapię, dobra. Muszę uważać, żeby za bardzo nie chlapać. To jadziem. Plus 5 stopni można malować. Tym gruntem. Tyle jest w cieniu, na słońcu więcej. A tu w domku myślę, że jest jeszcze więcej, także luzik. O, trochę zagrzybiło. Ale jak tu jest prawie 100% wilgotności, to się nie ma co dziwić w powietrzu. Trzeba mi się było wyprowadzić do Hiszpanii. Nie? To jest dziwne. Jedna deska cała bez grzyba, a kolejna zaatakowana. No to ale jak to nie wyschło. Miało prawo. Ale tak będę malował. Grzybował. Siemanko, 25 marca. Grunt wysechł. Na pewno, prawie miesiąc minął.
W sumie tak.
Ale pogody nie było, żeby malować. Dopiero dzisiaj jest. Farbę mam o taką, plus 5 stopni. Trzeba malować. Na zewnątrz tam taka biała. Także myślę, że zda egzamin. Pochłaniacze wilgoci. Coś tam wody się uzbierało przez ten czas, jak widać. Także zdały egzamin, bo więcej wilgoci widzę, że nie wyszło. To co było wyczyszczone to jest. Tak to nic nigdzie nie powychodziło. Bruk wysechł. Trzeba będzie zaślepić też, ale to później, bo trochę jeszcze za zimno na akrylowanie. No, pranie nie będę robił.
Także jadę z tym malowaniem i już na gotowe pokażę, jak to będzie wyglądać. No trzeba to zrobić, bo dzieciak chce się bawić. Ale kurde, tylko 6 stopni na dworzu. Słońca nie ma. O. Zimno, zimno jest. Jakby było minus 5. Niby 5, a minus 5. Zimnica, trzeba się za robotę brać.
Dość pierdolenia, robota czeka.
O, jak widać pomalowane, elegancko. Na raz wystarczy, może kiedyś pomaluję na drugi raz. Zawsze nie ma tego. Co, Bubu, robisz? O! Majster! Młotek masz? I śrubokręt? Elegancko. No, także dobrze to wygląda całkiem. I nawet jaśniej trochę się zrobiło. O. No. No i jeszcze tamte rogi zaakryluję i będzie po robocie. No dobra, mam połowę kwietnia. W końcu mrozów nie ma, także mogę poakrylować te dziury, o, żeby tam woda, jak deszcz pada mocniej, żeby mi się nie dostawało do środka. Trochę akrylu pójdzie. No zobaczymy, może mi wyda tyle. Nikt nie dzwoni. Wow! <laughs> Bubu. Bubu. No, bujaj się. <laughs> Czapę sobie popraw. Hop. O, a tata będzie akrylował teraz. No. <laughs> I hop. No, bujaj się, Johnny. To lecę z tym akrylem. Coś takiego, o. Ta woda jednak tam wpada. No i to tam się wszystko zacznie gnić, jak tego nie zrobię, także trzeba z tym podziałać. W końcu pogoda, zaczyna się zielono robić. No i można na dworzu podziałać. O, to podeschnie, to przemaluję sobie. No, grubo. Co? Bawisz się?
O, elegancko. Dobra, tak będę leciał do góry. Może tam ostatnie dwie dziury zostawię, żeby jakiś przebieg był. No, także lecę. No dobra, jak widać ogarnięte. Baja jest. Sobie tu przemaluję. Będę obserwował następnej zimy. Czy jakiś deszcz będzie większy, czy tam już nie cieknie. Ale to nie powinno być. Także ogarnięte. Też. Niech podeschnie, może jeszcze raz przejadę, zobaczę. No i do następnego wtedy. Hej do.
La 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 la. Będzie tak, będzie zajebiście, jak GOnsior zrobi remont, to padną. Będzie zajebiście, będzie zajebiście, jak GOnsior zrobi remont, to padną wszystkie liście. Będzie tak, będzie zajebiście, będzie zajebiście.